Jak jo chodził do szkoły, uczyły mnie rechtory. 1, 2, 3, 4, to są piykne litery. 1, 2, 3, 4, to są piykne litery. Witamy Was ponownie. Mamy dla Was dzisiaj kolejny śląski taniec i tym razem to już nie jest tylko zabawa dla dzieci, tylko prawdziwy śląski taniec, który był tańczony zarówno przez dzieci, jak i przez dorosłych, dawniej na zabawach. Ale ten taniec można tańczyć nawet w pojedynkę i na pewno dacie sobie radę. Spróbujcie razem ze mną. Najpierw pokażę Wam, jak wyglądają kroczki do tego tańca. Idziemy 7 kroków w jedną stronę i 7 kroków z powrotem. Ja zacznę w lewo. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A teraz po 3 kroczki w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I na koniec obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Z piosenką wyglądałoby to tak. Jak jo chodził do szkoły, uczyły mnie rechtory. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. I powtórka. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. Można wykonywać to oczywiście w pojedynkę, ale najlepiej jest zrobić to w parze i też można robić to na różne sposoby. Najłatwiejszy sposób to złapać się za ręce i razem z partnerem, z partnerką, z mamą, tatą, siostrą, bratem, z kim tylko chcecie, po prostu idziemy całą parą w tę samą stronę. 7 kroczków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Można ten obrót też wykonać w miejscu, tak jak wcześniej, czyli raz, dwa, trzy, cztery. No i spróbujmy z piosenką. Wy oczywiście tańczcie razem z nami. Jak jo chodził do szkoły, uczyły mnie rechtory. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery.
Można też ten taniec tańczyć zupełnie jak dorośli, czyli w takim trzymaniu tak zwanym zamkniętym. Tutaj łączymy zazwyczaj pan, partner, chłopak daje rękę lewą, dziewczyna daje prawą, ale kroki wyglądają dokładnie tak samo. Natomiast można też te kroczki zrobić w rozejściu, a tylko obrót w takim trzymaniu zamkniętym. Spróbujmy. Czyli teraz stajemy obok siebie, rozchodzimy się, schodzimy, a na koniec obrót w trzymaniu zamkniętym. I jak jo chodził do szkoły, uczyły mnie rechtory. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. Mam nadzieję, że daliście radę albo wybraliście sobie któryś wariant, który Wam najbardziej pasuje. A teraz my zagramy dla Was, żebyście mogli sobie po prostu troszkę potańczyć. Jak jo chodził do szkoły, uczyły mnie rechtory. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. Jak jo chodził do szkoły, uczyły mnie rechtory. Czytanio, pisanio i wczesnego wstawanio. Czytanio, pisanio i wczesnego wstawanio.